Bez względu na miejsce pobytu Wieniawa dba, by jej rutyna żywieniowa oraz nawyki związane z aktywnością fizyczną nie zmieniały się. W serii pytań i odpowiedzi zorganizowanej na Instagramie influencerka ujawniła, jakimi zasadami kieruje się w kwestii diety oraz uprawiania sportu. Staram się jeść trzy razy dziennie przez osiem godzin, a następnie trzymam okienko żywieniowe przez szesnaście godzin. Intermittent fasting, okresowy post, przyp. Redaktor, to w moim przypadku najbardziej skuteczna dieta, jaką stosowałam w życiu. Ale oczywiście każdy ma inaczej. Co do aktywności fizycznej, ćwiczę mniej więcej trzy razy w tygodniu. A ostatnio wprowadziłam też codzienną dwudziestominutową jogę o poranku, wyliczała. Przy okazji Julia zdradziła, jak wygląda jej codzienny poranny rytuał: pije ciepłą wodę z cytryną lub szota wody z cytryną, imbirem, kurkumą i pieprzem cayenne. A po posiłku maczę na mleku owsianym, odpowiedziała. Celebrytka wyznała również, że stara się nie liczyć kalorii, zamiast tego przystosowuje się do aktualnych potrzeb swojego organizmu. Nie liczę. Chyba że jestem na pudełkach, to wtedy dokładnie wiem, ile jem. Ale aktualnie po prostu odżywiam się zdrowo i przyjmuję mniej więcej tysiąc pięćset do tysiąca siedemset kalorii. Staram się słuchać własnego ciała. Natomiast fast food, nie, mleko, nie, pieczywo, czasem, oznajmiła. Między uwagami fanów na temat diety znalazło się także pytanie o kolorowe kamyczki ozdabiające zęby Wieniawy, widoczne w jednym z jej teledysków. Zrobiłam sobie więcej tych kamyczków do klipu Rozkosz, ale zostawiłam na dłużej te dwa na górnych zębach, napisała i pochwaliła się zdjęciem ze zbliżeniem na kolorowe dekoracje.